Jako że jutro wychodzi Battle Pass do Pixel Guna, to zamiast dzisiejszego odcinka z Pixel Guna, to chciałem nagrać najpierw Standoff dwa, później chciałem nagrać e, Critical Ops, ale po odpaleniu tych obu gier i rozegraniu tam po dwa mecze chyba, doszedłem do wniosku, że no średnio mi się po prostu podobają, więc wróciłem sobie do e, jednego z najlepszych F P S-ów, jaki aktualnie jest dostępny, oczywiście e, troszeczkę z przymrużeniem oka, bo mamy masę innych e, ciekawych F P S-ów, które można sobie zagrać, ale wiecie, chodziło mi o coś bardzo dynamicznego, o coś bardzo darmowego, no i mamy Roblox Arsenal, e, naprawdę bardzo fajny tryb, polecam sobie go obczaić, linka macie oczywiście w opisie i mm, no mówię, grałem sobie w tego y, Critical Opsa i taka nuda, po prostu grałem i, i grając w to się mega nudziłem, więc mówię nie, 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 nie o to chodzi. E, mówię dobra, to Critical Ops, bo te, pamiętam, że to też było całkiem fajne. I też odpaliłem to, rozegrałem i te ludki chodzą tak wolno, nie ma tam sprintu. I, i jakoś, wiecie, taka ta rozgrywka no nie była taka emocjonująca, jak po prostu miałem nadzieję, więc mówię, dobra, odpalam Roblox Arsenal, bo wiem, że to na pewno mi się podoba, bo w sumie już to nagrywałem, w sumie dwa odcinki nagrałem z tego, więc na pewno będzie dobre. Więc jeżeli chcielibyście więcej odcinków z tego trybu Roblox Arsenal, to wiadomo, zostawiajcie łapy w górę i subskrybujcie kanał, bo to jest kanał Flothar Plus. Nowy kanał, którego jeszcze pewnie nie subskrybujecie, to polecam sobie to obczaić. To jest tryb Gun Game i coś, co fraga, zmienia mi się broń. Tylko powiem wam, że ciężko kogoś trafić tą bronią. Naprawdę bardzo ciężko. Ja pierdzielę, co to jest? Zabił mnie z opóźnieniem. Nawet nie mam pojęcia, co to znaczy. Znaczy wiem, wiem co to znaczy, ale... <laughs> ale nie wiem, z jakiej broni mnie załatwił. O, dobra. O! Kurde, prawie, prawie. No, tu jest jeden, to jest właśnie takie fajne, że bardzo szybko się po prostu umiera, że raz, dwa po prostu akcja, um, akcja się toczy, szybko zdobywa się kolejną broń, dobra, przynajmniej przeskoczyłem na poziom wyżej, tylko żeby, cyk, o kurde, jeden strzał, no. dziesięć fragów jest maksymalnie, także zobaczymy, czy y, po tym małym powrocie zadrwi i zbadaj broń. Właśnie, możemy badać broń, mamy jakieś tam skiny, dobra, leży, oj, z czego on mnie załatwił? Co to była za broń dziwna? Dobra, e, gdzie są przeciwnicy, bo nie widzę za bardzo, ich tu jest jakiś. W ogóle nawet nie wiedziałem, że będę miał snajperkę tutaj do dyspozycji i że będę mógł nią przybliżać. To jest chyba mapa z C S a, tak mi się kojarzy, tylko jak ona się nazywała? Ko- kojarzę, bo na, na pewno na niej grałem, ale co to jest za mapka, to ciężko mi powiedzieć. Dobra, ja sobie chyba będę siedział w tym domku. O, ty, co to jest jakiś laser. W ogóle to jest dziwne, bo się czuję jakby za każdym razem, gdy ja odpalam tą grę, to były kompletnie inne bronie. Tak jakby zmieniali, była rotacja broni, powiedzmy, nie wiem, sto broni i wybierałem za każdym razem dwadzieścia i później e, po prostu nie wiem, jakie, czy, czego się tutaj spodziewać po tych broniach. Na przykład jakieś kulki przed chwilą były. Co to jest? Co, o co chodzi z kulkami? W ogóle jestem pierwszy. A muszę zdobyć em, w sumie nawet nie wiem, dwadzieścia parę fragów. O, oj, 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 tu jest kolejny. Powiem wam, że ciężko, znaczy mam dużego sensa, jeśli chodzi o poruszanie się i tro-, trochę mi myszka wariuje. Będę musiał później to y, zmienić. O, witam. <laughs> Ale fraguje, ulala. To jest kolejny.
Dobra, kolejny. Chyba z pięć fragów zdobyłem teraz. Tam jest jeszcze jeden typek. No mówię, to jest fajny F P S-ik. Bardzo dynamiczny. Nie wiem, czy jest coś jeszcze ciekawego, darmowego na rynku, co można by było pograć. Znaczy, jest jeszcze cały czas ten Warzone, którego chcę na pewno sprawdzić, e, czyli kod Warzone, ten Battle Royale. Em, mamy jeszcze w sumie jakiegoś może Quake'a, bo Quake jest mega szybki, mega ten, a wiem, że jest jakaś wersja darmowa, więc może coś takiego. Albo będziemy troszeczkę odbijali też w inne gierki, bo no, do tej pory jakby wrzucałem same F P S-y, albo starałem się wrzucać same F P S-y, a może też powinienem coś innego tutaj, a, w jakąś inną stronę iść. Okej. Jo, ej, dobra, ta broń jest jakaś potężna. Aha. <laughs> Ta broń jest jakaś potężna, dostałem rakietę, ale to chyba był po prostu em, taki efekt gościa. Oj! Jak to strzela wolno! Co jest? dwadzieścia cztery do siedemnastu, dobra, jestem drugi. Kac-, <laughs> Kacperek mnie jakiś zabił. A, i z tego można przycelować. No, no, no to troszkę już zmienia. Co jest? Jakiś ceglany... Cyk! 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 Sz-, minus sześćset. Co jest? Czy ta broń jest taka potężna, że minus sześćset zadaje, znaczy, że sześćset obrażeń zadaje, nie, że minus sześćset. Dobra, leci rakietka. A, myślałem, że tam będzie typek. O, z tyłu? Nie, z tyłu nikogo nie ma. Ty, gdzie ja poszedłem? O, cyk, rakieta. Kurde, ciężko będzie. Ciężko. A, jednak nie będzie <laughs> ciężko, bo gościu był blisko. Dobra, tam jest kolejny. dwadzieścia, tego też możemy sobie załatwić od razu. Seria pięciu zabójstw, dwadzieścia osiem fragów. No, lecę, lecę po zwycięstwo. Albo i nie. <laughs> Z-, zobaczymy, bo może mnie dogoni ta druga osoba. Tam widzę, że jest kolejny. Brakuje mi jeszcze jakichś innych trybów w tym arsenalu. No, bo zobaczcie, jaka jest różnorodność tych broni, ale brakuje mi jakiegoś rozwinięcia, właśnie znajdź i zniszcz, żeby był tryb, jakiś yy, team deathmatche, a nie... No w sumie dobra, to jest taki team deathmatch troszkę. No, to jest trochę team deathmatch. Dobra, i mam ostatniego fraga. I ostatniego fraga muszę e, zdobyć z noża, więc e, muszę poczekać po prostu, aż ktoś wejdzie do tego budynku. Tak chyba będzie najlepiej. Albo mogę na przykład zrobić coś takiego. Czyli tak, cyk. Bejtujemy, bejtujemy. O nie, jednak nie bejtujemy. Był gościu w budynku, widzicie? To jest tak, że chcesz wyjść z budynku, a okazuje się, że ktoś akurat wszedł do budynku. Dobra, kostka jest. Szybsze poruszanie też jest. To teraz trzeba jednego fraga. Jest! Nice! Wrócił, wrócił mistrz, nie? Zająłeś pierwsze miejsce. Ilość eliminacji sto czterdzieści, sto czterdzieści osiem, poziom dziesiąty. W sumie nie wiem, chyba na nic mi nie stać aktualnie. Piacho osiedle, Śródmieście. Chyba nie grałem na tej. Turniejowy. Standardowa rozgrywka z prawdziwymi brońmi i bez złotego noża. Rotacja broni, loteria broni. Dostajesz nową broń za każdym razem, jak się respawnisz. E, w sumie możemy wszyscy na wszystkich. Zobaczymy, co nam tam wylosuje. O, i dostałem troszkę kaski, także spoko. Dziwne, że mi nie zaliczyło tutaj poziomu, bo powinno mi zaliczyć ten poziom. E, bierzemy drużyna niebieska i co to jest? Loteria broni to... Aha, czyli za każdym razem będziemy dostawali inną broń. Spoko, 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 spoko. Na tej mapce jeszcze nie grałem, więc zobaczymy. O, tam jest jakiś typek.
O, w ogóle dźwięki są z jakiegoś, kurde, F P S-a, którego grałem za dzieciaka, ale nie potrafię rozpoznać tych dźwięków. Ale jakiś enemy territory? No, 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 no. Bo ten dźwięk, jak trafiasz przeciwnika, to jest taki specyficzny, no, że z niczym tego nie można pomylić. A, tylko że ja będę dostawał tylko i wyłącznie broń, jak będę umierał. Okej, prosta, um, prosta opcja, nie, nie mogę umierać. Albo muszę umrzeć, zdobyć super broń i później nie umierać. O, dzięki, dzięki za pomoc. O, ktoś mnie załatwił. Czyli mieli jakieś pistolety. Nie chcę mieć... Oj, no właśnie, nie chcę mieć broni na blisko. Chciałem powiedzieć, nie chcę mieć pistoletu, ale broń na blisko też jakoś mnie nie... Nie, nie pomoże. Chociaż czekajcie, czy ten shotgun jest naprawdę na blisko? No. Ty! <laughs> Ten broń to jest... Znaczy ten, ten shotgun to jest broń na dystans. O, ale dostał. Widzę, że tu są kolejni, spróbujmy ich obejść. A, zostali już pokonani wszyscy. No okej. Na górze? No, nie, jednak troszeczkę za mało, e, za mało obrażeń to zadaje. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz. W ogóle mam jakieś skiny, nie, nie wiem, o co chodzi z tymi skinami. Bo na każdej broni mam jakąś skórkę. Nie, nie wiem, czy ja coś odblokowywałem. Zobaczcie, kolejna broń i kolejny skin. O, znowu mam to. I który jestem dwunasty. No, znaczy pierwszy, ale mamy dwanaście fragów. I minutę. Podoba mi się też to, że w tym trybie te mecze trwają naprawdę bardzo, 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 bardzo szybko. Na przykład jak w standoffie wszedłem i było nas chyba czterech na mapie, dołączyło mnie do takiego meczu. Nie, przepraszam, było sześciu i mm, szło nam tak dobrze, że został jeden przeciwnik i patrzę jeszcze na i, ile, ile meczu zostało, a tam mi pokazuje, że osiem minut muszę grać ten mecz, żeby mi zaliczyło expa. Więc mówię, nie no, bez przesady, po prostu bez przesady. To są gry, gry mobilne, one powinny być szybsze. Co jest? Ty, on w krzaku gdzieś siedzi. Gdzie, gdzie on jest? Gościu jest gdzieś w drzewie. Okej, jak, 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 jak się do niego dostać? Co to? Nawet nie wiem, jak, jak tam, z której strony on jest. Dobra, ale chyba teraz widziałem już go. Wydaje mi się, że jest gdzieś tam? Nie, znowu. Tak, to jest... Nie, to nie, nie ta sama osoba. Widzicie, zacząłem się skupiać na czym innym i przez to przegrywam. I to dość mocno. Jeden frag, drugi frag. Nie, drugiego fraga nie zdobyłem. Dobra, tu na prawo jest kolejny. Dobra, nice. Czy jest ten gdzieś na drzewku typek? Cyk. Miesięczne wyzwanie ukończone, eliminację. Tak, tak, tak. Coś dostałem. Kolejny, kolejny, kolejny. Tam widzę, że jest kolejny jeszcze. Dobra, wyjdźmy i poszukałbym tego na drzewie gościa. Ale chyba on jakoś, nie wiem, nie, nie wiem jak on się tam dostał. Tutaj? O, ale dostałem. Nie, ale d-, d-, złą broń, złą broń. Może z tym? Taki karabinek? No, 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 no. Chociaż szczerze wolałbym chyba jakiś karabin snajperski mm, i sobie gdzieś tam siedzieć z tyłu i po prostu ka- każdego po kolei, e, każdego po kolei załatwiać, a nie na blisko podchodzić.
Szkoda, że tego, tym też nie można jakoś przycelować troszkę. Chociaż, bo byłoby na pewno łatwiej. Bo zobaczcie, jaki to ma odrzut. <laughs> Full auto na pewno tym nie zrobię. O, Roblox Exe trzy tysiące. No, wygrał, był lepszy. Gratulacje dla niego. Nawet by, miałem czwarte miejsce. Ach, no tak. No trochę, trochę słabo. Oso, oso, asalt, wieżowiec, biuro. Asalt. Rozruba railgunów, szaleństwo laserów. Ej, dobra, jest tylko, je-, jest o wiele więcej broni, wszyscy na wszystkich. Zobaczymy, dwie drużyny. Ro-, a, rozruba railgunów. Railgun to będzie, e, z tego co wiem, jeden strzał po prostu. Kojarzę tą broń chyba z Quake'a? Tak mi się wydaje, że w Quake'u ona była. Więc, y, też na pewno będzie, mm, e, będzie szybka rozgrywka. Cyk, cyk. Dobra, trzy, dwa, jeden, go. Lecimy. Railgun. Tak? No, dokładnie to jest to. To, to jest to, co ja myślałem. Czyli po prostu bardzo, bardzo szybka rozgrywka. Jeden strzał. Oj! Kolejny, kolejny, kolejny. Dobra, już cztery fragi zdobyte. Tutaj trzeba mieć naprawdę oczy dookoła głowy. Kurde, no nie ma chyba na telefon tak, aż tak ym, właśnie szybkich strzelanek. Może ja o czymś nie wiem, ale jeżeli macie jakieś propozycje, to, to piszcie. Tylko mówię, no nie, Standoffa nie będzie, Critical Ops nie będzie, bo no nie spodobały mi się te gry. Jakoś tak, no nie czuję, e, nie czuję frajdy grając w nie. E, nie na przykład to, co w Coda Mobile albo w Pixel Guna. Oj, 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 no właśnie. Nie trafiłem. Chociaż też on nie trafił na początku. A, bo tym można przycelować. Dobra, jak można tym celować, to w sumie to nic nie zmienia, bo i tak y, nie ma ta broń żadnego odrzutu i zawsze trafiamy tam, gdzie mamy trafić. Ja myślałem, że tutaj jakiś kościół, gościu był, nie kościół, tylko gościu. Aj, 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 aj. Roblox Exe znowu. No, to jest jakiś, jakiś pros. Dobra, cyk, tutaj nikogo nie ma. Tutaj te... Mm, chyba nie we mnie celował. Jestem prawie pewien, że to nie ja byłem jego celem, a jednak we mnie trafił. O! Co jest? Skąd? Co, co się dzieje? <laughs> Nawet nie mam pojęcia, skąd dostałem. O, no, nie, nie widziałem gościa. O, tam jest. Dobra, dwieście osiemdziesiąt. Który trzeci jestem? W sumie jeden frag tylko mi brakuje, żeby objąć znowu prowadzenie. Tam jest. Leci. Okej, dobra, z celowaniem jest o wiele łatwiej. No, jako że ja gram w, w C S-ie snajperkę, no to mi po prostu jakoś tak łatwiej jest po prostu przycelować i szybko załatwić gościa w ten sposób. O! Chłopaki. Dobra, dobra, dobra. Kurde! Ty, ten Roblox Exe jakiś, e, może nie odpalony, ale dobrze strzela, bardzo dobrze strzela. Od razu, pół sekundy po tym, jak mnie zobaczył, cyk, dostałem banie, um, znaczy dostałem strzał w głowę. No, mocny gracz.
Uuu, myślałem, że dwa fragi udało się zdobyć. Tutaj na lewo? Nie, nie było nikogo. Na... Znaczy był gościu na lewo, ale został od razu załatwiony. Ach, oż ty Robloxie exe. Chciałbym... Chciałbym, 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 abym... No chciałbym wygrać. Aha, piętnaście fragów tylko trzeba było tym wbić. Dobra, jeszcze sobie zagramy chyba jeden meczek, wiecie? No, jeden meczek będzie spoko. Ilość eliminacji. Dobra. Już rozumiem. Kuchenny karambol. W ogóle ile mapek jest? Turniejowe, szaleństwo laserów automatyczne. O, weźmy sobie to i wszyscy na wszystkich. Wieżowiec, kuchenny karambol. Dwie drużyny będą i będzie turniejowy. Bez złotego noża chyba. Dobra, to idealnie na sam koniec, nie? Idealnie na sam koniec, żeby sobie szybko rozegrać meczyk. Wow, ale fajna mapa. Błogosławmy ten bałagan. Pokaż, kto tu rządzi, pewnie. Cegła to jest cegła. Aha. Aha, rozumiem. Dobra, leży. Kurde! Roblox Exe, znowu. Znowu on. Znowu mój Nemezis. <laughs> No, to jest, to jest mój i przeciwnik tutaj jedyny. Okej, wyjdzie ktoś? Po lewej? Halo? Gdzie wy jesteście? Boże, oni na górę jakoś? A tutaj. Dobra. O! Nie, nie dobiłem go. Nie dobiłem go i ktoś mi zabrał. O, jaki ładny frag. Kurde. Jaki ładny frag to był. Widzieliście to w powietrzu? A, co, ma, ma się jeszcze te skillsy. Mo, może Roblox trzy tysiące jest ode mnie lepszy, <laughs> ale ja też coś tam, coś tam strzelam. O! Ten, tego pistoletu muszę się pozbyć jak najszybciej. Ciężko będzie cokolwiek zrobić z tym pistoletem. A, z tyłu. P dziewięćdziesiąt w jakiś, jakiś fajny skinek. No i mamy snajperkę. I już tutaj można się pobawić. O, o. Dobra. No, wow, jaki to... Dobra, to ma za duży odrzut. To miało za duży odrzut, żeby to zadziałało na taką odległość. Mm, teraz, aha, czyli muszę podejść, tak? Rozumiem. Wow! <laughs> Ten też mnie z pistoletu załatwił. Nie, no muszę dołem jakoś to zrobić. Czyli tak, tutaj powinni być, chyba że to jest inna część mapy. A, najprawdopodobniej to jest inna część mapy. Dobra, wejdźmy sobie. Mogę wejść? Mogę sobie wejść tutaj. A, tylko że... O! Oj, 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 oj. Dobra, pozbyłem się tego. Nice, kolejna broń.
Tutaj, czekaj. <laughs> Co to jest? Co to są za bronie? A, tego nie mogę. A, i tam już na mnie czekał. Muszę, no, popracować troszkę nad tym. Nie, nie movementem, tylko mam za dużego sensa i naprawdę ciężko się strzela. Po prostu, bo za szybko y, biorę na lewo, to za szybko mi przeskakuje. Kurde, ale nas y, spawn killują. Najgorsza rzecz w starych F P S-ach. Pojawiałeś się i ginąłeś od razu. Dlatego trzeba to jakoś inaczej rozegrać. Ja mam w ogóle dziesięć fragów tylko. Czyli pierwszy mecz tylko wygrałem, a reszta... No, reszta w plecy. Dobra, spróbujmy na plecy im jakoś wejść. Tu jest jakiś typek. Dobra. O! Aha, ten. Zauważył mnie. I nadal... Czajcie, że oni tutaj będą siedzieli i będą cały czas ginęli? Zamiast spróbować jakąś inną stroną. Cokolwiek, patrz. Gościu jest po prostu wcelowany tam. No nie, no tak się nie robi. Tak się nie robi. Dobra, wejdźmy, spróbujmy zrobić jak największe zamieszanie. O, rzeź, o! Pa, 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 pa. Kolejny karabinek, o, Roblox Exe się pojawił. Ty, on szybko jakoś chyba zmienia na nóż. No ma movement, ma movement, to trzeba mu przyznać. Ale ja też mam. <laughs> Co? Te, też mam, też mam movement, chciałem powiedzieć, ale nie mam. Gram jak, totalnie jak bot. No, patrząc na to, co właśnie przed chwilą odwaliłem, ech, to, to tym bardziej nie zasługuje. O! Ładny strzał. Który jestem? Trzeci. I nie wygrał Roblox, Roblox Exe, seria zero. Dobra, także słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Właśnie problem jest z tą grą, że ona jakby nie ma nic więcej do zaoferowania. W tym sensie jest tempa napierdzielanka i tak naprawdę to tyle. W Pixel Gunie mamy jakieś openingi, skiny, battle pass i tak dalej, a tutaj jest nastawienie tylko i wyłącznie wchodzisz, yy, strzelasz sobie te paręnaście minut i wychodzisz. Więc to jest jedyny minus i jedyny, jedyny problem, jaki mam po prostu z tą gierką. No ale jest bardzo przyjemna, fajnie się gra, więc jeżeli ktoś po prostu szuka czegoś takiego, to skrzynka z postaciami, skrzynka efektów, sk- skórek do broni. Dobra, kupujemy skórkę do broni. Zobaczymy, co mi wypadnie z tej skrzyni. I... Aha, węgiel, skórki na broń. No to <laughs> trochę słaba. Trochę słaba ta skrzynka. Dobra, dzięki za oglądanie. Cześć!